Seniorzy z Kolonowskiego po raz kolejny zintegrowali się poprzez sport.
To jest nasze cykliczne spotkanie, czyli spotykamy się na kręglach dwa razy w roku. Mamy zawody wiosenne, a dzisiaj mamy o Puchar Burmistrza i jesteśmy wdzięczni, że ufundowane są przez burmistrza. Rywalizują osoby, które na tyle się czują sprawnie, że mogą grać w kręgle.
Jednak w spotkaniu mógł wziąć udział każdy członek Związku Seniorów, niezależnie od uzdolnień sportowych. Przed rozgrywkami zebrani usiedli przy kawie, kołaczu i wspólnym śpiewie.
Cieszymy się z tego, że mamy tak aktywnych seniorów na terenie naszej gminy i że przychodzą grać w kręgle, to znaczy, że ich kondycja fizyczna jest jeszcze dobra, i czują się dobrze i no, mam nadzieję, że również tego typu przedsięwzięcia przyczynią się do tego, że ta kondycja będzie się jeszcze poprawiać. Fundujemy tutaj puchar, jest to zawsze troszeczkę bardziej atrakcyjne dla uczestników i nikt tutaj nie odpuszcza, każdy stara się osiągnąć jak najlepszy wynik. Konkurencja jest naprawdę duża.
Tradycyjnie w rozgrywkach wzięli udział również seniorzy ze Związku w Zawadzkiem.
Ludzie przychodzą, chcą się sprawdzić, chcą uznać, że jeszcze wszystko potrafią. Żeby pani widziała, jak oni pięknie tańczą, żeby pani obejrzała te rock'n'rolle. Energii emerytom nie brakuje. I to jest ważne, że wychodzą z domu, że nie siedzą, że nie oglądają seriali tureckich, ale chcą z nami, chcą wyjść. Chcą wyjść i są to często osoby samotne i one w tym związku jakby się odnajdują, że przyszło im być samotnym, bo na przykład mąż nie żyje, czy żona ktoś nie żyje, ale oni czują się tu tak trochę jak w rodzinie.
Dlatego takie popołudnia jak to w kręgielni w Kolonowskiem to dla nich radosne święto i cenny, wspólnie spędzony czas. W spotkaniu wzięło udział ponad 80 osób.